Twoja droga, Panie mój, wzywa i zaprasza. Choć za oknem ciemno jest, słyszę Twe wołanie. Więc wychodzę z domu i spotykam braci. Wyruszamy Twoją drogą, nikt już nie jest sam. Nie lękajcie się, nie lękajcie się, otwórzcie drzwi Chrystusowi. Nie lękajcie się, nie lękajcie się, otwórzcie drzwi Chrystusowi. Chociaż droga trudna jest, serce cię prowadzi. Chrystus zajaśnieje nam przy wschodzącym słońcu. Weźmie nas za rękę, powiedzie do domu. Tam, gdzie czeka na nas Ojciec miłujący Panu. Nie lękajcie się, nie lękajcie się, otwórzcie drzwi Chrystusowi. Nie lękajcie się, nie lękajcie się, otwórzcie drzwi Chrystusowi. Wdzięcznie śpiewa ptak, a wśród pól zakwita cudny mak. To są górskie okolice, to jest moje miasto Wadowice, to jest wdzięczny śpiew rzeki skały, to jest dom mój ukochany. Okolica ta jest bardzo miła, tu urodził się Karol Wojtyła. Mówcie sobie o tym miejscu, co tam chcecie. Ja nie oddam go za Świecie. To są górskie okolice, to jest moje miasto Wadowice, to jest wdzięczny śmiech rzeki Skawy, to jest dom mój ukochany.
W miarę jak zbliża się kres mojego ziemskiego życia, wracam pamięcią do jego początków, do moich rodziców, brata i siostry, której nie znałem, bo zmarła przed moim narodzeniem, do wadowickiej parafii, gdzie zostałem ochrzczony, do tego miasta mojej młodości, do rówieśników, koleżanek i kolegów ze szkoły podstawowej, z gimnazjum, z uniwersytetu, do czasu okupacji, gdy pracowałem jako robotnik, a potem do parafii w Niegowici i krakowskiej Świętego Floriana, do duszpasterstwa akademickiego, do środowiska, do wielu środowisk w Krakowie, w Rzymie, do osób, które Pan mi szczególnie powierzył. Wszystkich pragnę powiedzieć jedno: Bóg wam zapłać. W Twoje ręce, Panie, powierzam ducha mojego.
Pan znowu stanął nad brzegiem, szukał ludzi gotowych pójść za nim, by modlić serca z Bożej prawdą. O Panie,
To Ty na mnie spojrzałeś, Twoje usta dziś wyrzekły me imię. Swoją barkę pozostawiam na brzegu, Razem z Tobą nowy zacznę dziś łów. Ubogim człowiekiem, moim serce są ręce gotowe do pracy z Tobą i czyste serce. O Panie, to Ty na mnie spojrzałeś, Twoje usta i wyrzekły me imię. Swoją barkę pozostawiam na brzegu, razem z Tobą nowy zacznę dziś łów.
Serca młodego zapałem, mych kropli potu i samotności. O Panie, to Ty na mnie spojrzałeś, Twoje usta dziś rzekły me imię. Swoją barkę pozostawiam na brzegu, razem z Tobą nowy zacznę dziś łów. O Panie, to Ty na mnie spojrzałeś, Twoje usta dziś wyrzekły me imię. Swoją barkę pozostawiam na brzegu, razem z Tobą nowy zacznę dziś łów.
Tak, to tak, te znicze ustawimy tak na tym chodniku. W dwóch rzędach, tak. Tylko na krawędzi. O tak.
A, jeden za drugim.
Nie, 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 o tak.
O, właśnie.
Tak jak na lotnisku. O, super. Można rzadziej, rzadziej, tak żeby do... Za chwilę dzwon oznajmi godzinę śmierci Jana Pawła II, 21:37. W ciszy módlmy się.
Chwała Ojcu i Synowi.
Duchowi Świętemu, jak było na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen.
Bardzo serdecznie chciałem podziękować za udział w tym upamiętnieniu tej rocznicy, 20. rocznicy odejścia do domu Ojca Świętego Papieża Jana Pawła II. Niech nam Jan Paweł II błogosławi z nieba, niech stawia się za nami i przyczynia się, gdy do Niego zanosimy nasze prośby, ażeby mógł je zanieść przed tron Boży. Niech nam też błogosławi Pan Bóg. Pan z wami.
I z duchem Twoim.
Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty.
Amen.
Idźcie pokoju Chrystusa.
Bogu niech będą dzięki.
Cichy zapada zmrok, idzie już ciemna noc.
I za ręce tak się krzyżujemy.
Zapada zmrok, idzie już ciemna noc. Zostań, zostań wśród nas, bo już ciemno i mgła.
Ja tak przejdę tak.
Zostań, zostań wśród nas,
Tak jak byłeś.
za dnia.
Panie, nim twardy sen, padnę tak, proszę Cię.
Panie, nim wpadnę w sen,
Padnę tak,
proszę Cię.
Jutro znowu jak dziś, jasny obudź nam dzień. Noc niech zniknie i sen, niech przy Tobie trwa myśl. W cichym mroku i mgle, Panie mój, wołam Cię. W cichym mroku i mgle, Panie mój, wołam Cię. Racz wysłuchać i strzec moich nocy i dni. Racz wysłuchać i strzec wiecznych powrotów mych.
Dobranoc. Dobranoc.
Dobranoc. Dobranoc.
Tamtej. A się odzywa i tak dalej.
Proszę powiedzieć, jaka uroczystość dzisiaj przywiodła Panią do świątyni?
20. rocznica śmierci Jana Pawła II.
A czy pamięta Pani ten dzień sprzed 20 lat?
Pamiętam bardzo.
No pamiętać to pamiętam, ale
Aha.
Tak, tak.
który to dzień był, to nie pamiętam dokładnie.
Ale
No ale pamiętać to pamiętam dokładnie.
to w relacji z telewizji, czy
Z telewizji przecież.
telewizji, tak?
Telewizji, tak, tak.
No.
Asia, odpowiadaj coś.
<laughs>
<laughs>
Był to dzień szczególny, nie?
No, szczególny dzień był, tak, tak.
I czy była jakaś forma takiej modlitwy wspólnej, czy tylko w domu?
No to po prostu mu było zaskoczenie takie i płacz, i taki smutek, no, że święty ojciec Polski odszedł. No tak. Asiu teraz.
A pani jak przeżyła ten moment?
Ja przeżyłam bardzo, pamiętam to bardzo dokładnie. Było bardzo często w telewizji puszczane stan zdrowia papieża. Ludzie gromadzili się, sama tu przyjeżdżałam, przyjeżdżaliśmy tu pod krzyż. Na samym początku, jak jeszcze przed śmiercią, ale to były dni już takie, że to wszystko zbliżało się ku temu. To przyjeżdżaliśmy się tu modlić wieczorami właśnie na apel, a później, gdy Ojciec Święty zmarł, to te kilka najbliższych dni sporo ludzi się tu gromadziło pod krzyżem i zapalaliśmy.
Już znicze.
Wtedy już znicze. Tak.
Mhm.
Bo cześć. Ty chodź tutaj.
No tak, to
Tutaj Asia to byli.
Przyjeżdżaliśmy i to po całej Turośli te znicze się paliły, nie?
Tak. Tak.
taka relacja w telewizji, nie? Tam, no ja to też pamiętam jakby sobie sensacja, ale jak wszystkie telewizje zaczęły o tym samym mówić, to już nie było przelewki, nie?
No.
Nie, nie, to było bardzo wzruszające, naprawdę tak.
Tak, tak, tak. To było przeżycie takie
Mhm.
Tak.
straszne.
Dobrze, to dziękuję bardzo, szczęść Boże.
No, dziękujemy. Szczęść Boże, dobrej nocy.
Szczęść Boże.